Uzupełniające pytanie, bo oczywiście to sprawa e, Międzymorza. Robiliśmy e, falę migracji i niepokoje w Niemczech, to tak w uproszczeniu nazywając, a z drugiej strony mamy Ukrainę, która praktycznie jest szytym Międzymorzu.
Która co?
Mówimy o teraz Ukraina, a sprawa Międzymorza.
Proszę pana, moim zdaniem, yy, znaczy inaczej może. Tak, tak, inaczej może. Otóż proszę zwrócić uwagę, że na forum państw Trójmorza Ukraina nie została zaproszona w lipcu. Jestem przekonany, że nie bez powodu. Że nie bez powodu. Nie. Dlatego, że jeżeli, jeżeli celem tego forum było przekonanie prezydenta Stanów Zjednoczonych do poparcia tego projektu, to nie można zaczynać przekonywania prezydenta Stanów Zjednoczonych do poparcia projektu, który okazuje, od, zaczyna się od wojny z Rosją. To, a wciąganie Ukrainy do projektu Trójmorza to jest bo, no, trudno. Prezydent Trump jaki jest, to jest, ale nie jest głupi, no. <laughs> Więc...
Że właśnie bardzo logicznie nam pan to przedstawił, że po prostu, no bo od,
Tak, tak, nie, no to moim zdaniem to była oczywista oczywistość, że jeżeli był, niezależnie od tego, że Stany Zjednoczone tam różne rzeczy na Ukrainie popierają, ale tego na pewno nie. Tego na pewno nie.
A czy możemy przyjąć, że to, co się dzieje dzisiaj politycznie <clears throat> w Niemczech, jest właśnie rozgrywką amerykańską, żeby dać więcej czasu i że to wcale nie może trwać trzy miesiące jako taka osłona, tylko że to będzie trwało dużo, dużo dłużej, a może nawet to jest koniec, jak pan mówi, naszej złotej pani.
jako osłona.
Wie pan, no, nasze, nasza złota pani rzeczywiście znalazła się w opałach, bo w niemieckiej prasie pojawiają się takie głosy, że powinna już nie kandydować na kanclerza. Skoro tak się rzeczy mają, to nie powinna, ale ona oświadczyła, już teraz mamy jej oświadczenie, że będzie kandydowała, żeby nie wiem co, zasmakowała w narkotyku władzy albo no, tam mniejsza z tym. Czy to jest amerykańska, nie wiem. Jak ja bym takie rzeczy wiedział, wie pan, to albo bym nie żył, albo bym był bardzo bogaty. Więc nie wiem tego. Nie wykluczam tego, nie, nie wykluczam tego. Amerykanie w Niemczech mają tam pewne możliwości. Mają pewne możliwości. Zresztą Niemcy w Ameryce też mają. Tutaj, <laughs> no, że tak powiem, jak to mówił święty Paweł, władza nie na próżno nosi miecz. <laughs> No, więc jedni i drudzy mają no, wpływy, więc mogą robić różne rzeczy. Przypomnę tylko, jaka była sytuacja szesnastego grudnia ubiegłego roku, kiedy tutaj została rozpoczęta kombinacja operacyjna. Mogła doprowadzić do przesilenia politycznego. Otóż
A jak pan oceni
Ale jeszcze dokończę, jeśli pan pozwoli. To otóż piętnastego grudnia, na dzień przed tym, przed rozpoczęciem kombinacji operacyjnej, coś tam Amerykanie musieli wiedzieć na ten temat chyba, przyjechał do Warszawy Rudolf Giuliani. Na kilka godzin dosłownie. Odbył dwugodzinną rozmowę z Jarosławem Kaczyńskim. Po tej dwugodzinnej rozmowie Kaczyński wyprowadził posłów tam z sali plenarnej, uchwalili w sali kolumnowej ustawę budżetową, na której to cała koncepcja kombinacji operacyjnej się opierała, a jednocześnie jestem przekonany, że to nie polska ręka, tylko amerykańska nacisnęła hamulec z taką siłą, że wszyscy obrońcy demokracji polecieli na nosem w ziemię zaryli. I tylko tym posłom nikt nie powiedział, że wojna się skończyła już. I oni tam siedzieli <laughs> przez całe święta jak głupi.
Wcześniej mieliśmy zwolnienia polskich generałów z najwyższej, najwyższego szczebla wymiana następowała, to też można prawdopodobnie <clears throat> podwiązać, że coś się zaczynało dziać.
No to kolega Macierenko, znaczy minister Macierewicz złowrogi wyjaśnił wczoraj, o co chodzi. Znaczy, nie wiem, czy to prawda, ale minister, były minister Siemoniak to potwierdził dzisiaj, że chodzi o tak zwany Złoty Fundusz. Co to jest ten Złoty Fundusz? Otóż generał Jaruzelski obiecał Michałowi Gorbaczowowi, że jeśli nawet Związek Sowiecki wycofa się ze środkowej Europy, to rosyjskie wpływy tutaj nie zanikną i że on, o to, on, czyli generał Jaruzelski, o to zadba, wyselekcjonowując grono oficerów, przed którymi będzie rozpostarty czerwony dywan do awansów i tak dalej. To jest trochę podobne do takiej afery generała André we Francji na przełomie wieków. Ten generał André był ministrem wojny w gabinecie Comba. Taki był strasznie osobisty nieprzyjaciel Pana Boga, nawiasem mówiąc były ksiądz, tacy są najgorsi. No i ten Combes takich sobie dobierał współpracowników i generał André takie podzielił oficerów na dwie grupy. Fiszki jednych, to taka afera fiszkowa, dlatego że fiszki z danymi personalnymi tych oficerów, jednych trzymał w pudle z napisem Kartagina, a drugich w pudle z napisem Korynt. No to on masonem był, więc to stąd te nazwy takie Kartagina i Korynt. I ci z Koryntu byli przeznaczeni do awansów, wszelkich tam takich tych, a ci z Kartaginy nie.
Kryterium było stosunek do religii. Ci, którzy tam prak- byli praktykującymi katolikami, no to, to tam absolutnie nie. To ci do, do Kartaginy. A ci, co tam wszystko im było jedno, to proszę bardzo. To, to, więc to się wydało, tam potem były różne tam szuruburu, ale to jest trochę podobne, więc ci oficerowie przeznaczeni do awansów i kolega Macierewicz powiada, że wszyscy ci generałowie, czy prawie wszyscy, którzy wskutek kuracji przeczyszczającej przeprowadzonej przez niego odeszli z armii, to właśnie wszyscy są ze Złotego Funduszu. No, to jak tak, to, to tak, prawda? Proszę bardzo.
Mam pytanie, czy zbieżność ze zmianą polskiej polityki w stosunku do Ukrainy, bądź sygnałem w zmianie podejścia do, do polityki z Ukrainą i są informacje o, o przekazaniu czy ujawnieniu dokumentów dotychczas tajnych w sprawie współpracy Bandery z hitlerowcami.
Proszę pana, moim zdaniem to nie jest żadna rewelacja. Jak ktoś do tej pory nie wiedział, że Stefan Bandera był agentem niemieckim, no to powinien wrócić do szkoły i jeszcze raz tam pozdawać wszystkie egzaminy i tak dalej, dopiero potem kierować polityką państwa. Naprawdę, jak ktoś takich rzeczy nie wie, <laughs> to, to niedobrze. Moim zdaniem nie. Moim zdaniem na tę zmianę wpłynęła no, narastająca arogancja Ukraińców, bo jeżeli podczas wizyty wicepremiera polskiego rządu jego rozmówca po ukraińskiej stronie odmawia zgody na ekshumację ofiar rzezi wołyńskiej, uzależniając tę zgodę od tego, czy Polska, polskie władze odbudują pomnik, notabene samowolkę budowlaną w Hruszowicach, to ja gdybym tam był na miejscu pana wicepremiera Glińskiego, to bym powiedział temu swojemu ukraińskiemu rozmówcy tak. Ekscelencjo, polskie ofiary waszego ludobójstwa czekały tyle lat, to jeszcze trochę mogą poczekać. Nic im już się nie stanie. Wy im już nic złego nie zrobicie. Natomiast chciałbym panu ekscelencjo oświadczyć, że żaden pomnik rezunów, banderowców na ziemi polskiej nie zostanie odbudowany, a jeśli któryś by się jeszcze uchował, to jutro wydam polecenie, żeby został zburzony, a to miejsce posypane solą, żeby nic już na tym do końca świata nie wyrosło. I tyle. I tyle.
Otóż jeżeli, nie wiem, co pan wicepremier Gliński odpowiedział swojemu rozmówcy, ale no wiem, że taka, taki przebieg ta rozmowa miała. Znaczy od strony tego ukraińskiego partnera. Otóż no to trudno jeszcze dalej trenować plucie pod wiatr w tej sytuacji. Ale to jeszcze nie jest najgorsze. To jeszcze nie jest najgorsze. Najgorsze może się wydarzyć, bo mamy w Polsce półtora milionową co najmniej ukraińską diasporę. W większości to są ludzie, którzy chyba nie mają żadnych złych zamiarów wobec Polski. Oni po prostu stamtąd uciekają, bo tam rzeczywiście jest ciężko. Chcą się tu urządzić. Ale z przezorności zwykłej i z prawa wielkich liczb trzeba mieć na uwadze okoliczność, że pół procenta, może nawet jeden procent tej liczby może być zadaniowany wywiadowczo albo nawet dywersyjnie i to niekoniecznie przez Służbę Bezpieki Ukrainy, ale przez niemiecką B N D. I jeżeli Niemcy chcieli... Dlaczego to mówię? Otóż w ubiegłym roku byłem na Podkarpaciu i tam z wiarygodnego źródła, mniejsza o to jakiego, dostałem informację, że idzie z Ukrainy duży przemyt broni do Polski. Ktoś musi być odbiorcą tej broni. I, a taką wisienką na torcie była informacja z kwietnia tego roku, że na przejściu granicznym w Dorohusku złapano dwie Ukrainki, które przewoziły działo jako elementy hydrauliczne. Przewoziły działo trzydziestomilimetrowe o szybkostrzelności czterech tysięcy pocisków na minutę. Pytam, komu potrzebna jest w Polsce taka broń i do czego? Przecież nie do napadów na banki. To po pierwsze. Po drugie, one nie zamierzały chyba wystawić tego na bazarze i sprzedawać, kto tam działo kupi, tylko komuś to wiozły, więc mam nadzieję, że zostały podłączone do prądu i już wiemy, kto miał być odbiorcą. Po trzecie, to jedno zostało zatrzymane, a ile nie zostało. Więc dlaczego o tym mówię? Otóż gdyby Niemcy chciały rzeczywiście z nami tu zrobić porządek, to cóż prostszego dla sprawnego wywiadu wywołanie w Polsce właśnie wśród tych środowisk wołynki takiej, połączonej z jakim mordowaniem tam ludzi, niszczeniem mienia i niszczeniem infrastruktury i tak dalej.
I przypuszczam, że bo na te właśnie, bo wtedy istnieją, zaistniały warunki do zastosowania ustawy numer tysiąc sześćdziesiąt sześć, która przewiduje interwencję formacji zbrojnych obcych państw w celu uśmierzenia tutaj rozruchu i tak. No nie mamy Bundeswehrę w Polsce, prawda? No i tak jak inwazja na Czechosłowację, to po prostu to wszystkie takie sprawdzone wzory by się powtórzyły. Przypuszczam, że na tę okoliczność właśnie minister Macierewicz forsuje bataliony obrony terytorialnej. Bo to, co on tam mówi, że to na Putina złego i tak dalej, to wystarczy popatrzeć, jakie uzbrojenie mają te bataliony, że one nie byłyby w stanie stawić czoła nie tam specnazowi, ale ogólnowojskowym formacjom rosyjskim bez ciężkiej broni nie byłyby w stanie. Ale taką Wołynkę to mogłyby spacyfikować, bo one działają na swoim terenie. Tu znają wszystkie tego, to by mogły zrobić. To by mogły zrobić, więc myślę, że z jakichś zagadkowych powodów pan minister Macierewicz nie mówi nam tutaj prawdy, tylko nam tu opowiada dyrdy mały o tam, że to Putina tu zatrzymają, ale tak naprawdę to chodzi, no zresztą nie musi nam wszystkiego mówić, prawda? Są pewne rzeczy, które, tak jak to Bismarck powiedział, że bardzo dobrze, że ludzie nie wiedzą, jak się robi politykę i parówki, prawda? Bo by stracili smak do jednego i do drugiego. A tak to... <laughs>
Jeśli mogę.
Proszę.
Panie Stanisławie, chciałem zapytać, powraca temat Smoleńska, to może trochę inaczej niż ekonomicznie, no ale jednak, czy pan uważa, że tam faktycznie był jakiś zamach, tak przynajmniej część twierdzi z PiSu, no i czy skutek tego nam jakiś grozi konflikt ewentualny? Dziękuję.
Wie pan, ja nic nie uważam, ja bym się chciał dowiedzieć, co tam się stało. Co tam się stało. Obawiam się, że nieprędko się dowiemy, dlatego że taką piękną katastrofą trzeba gospodarować oszczędnie i po gospodarsku. Ona musi nam wystarczyć do jakiegoś dwa tysiące dwudziestego siódmego roku albo nawet i dłużej. Jeżeli, nie wykluczam żadnej możliwości, jeżeli był zamach, no to od razu pytanie, kto go dokonał. Jeśli tak mówią, że wybuchy były na pokładzie samolotu, no to bardzo przepraszam, ale czy Putin w powietrzu mógł tam podłożyć bombę? Raczej nie. Ktoś musiał podłożyć bombę w Warszawie. No i teraz Rzymianie starożytni mieli taką dyrektywę, taką metodę, wskazówkę metodologiczną is fecit qui prodest. Ten zrobił, kto skorzystał. Otóż w moim przekonaniu, yy, może się mylę, ale no, pyta mnie pan, co ja myślę, to odpowiadam, co ja myślę. Uważam, że Rosjanie dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku już nie mieli, zakładając, że ludzie zachowują się racjonalnie, jakieś założenie muszę postawić. Rosjanie już nie mieli powodu, żeby na swoim terenie zabijać polskiego prezydenta w sposób ściągający na nich różne podejrzenia. Dlaczego? Dlatego, że prezydenta Kaczyńskiego, który Rosjan mógł irytować rzeczywiście, całkowicie unieszkodliwił prezydent Obama siedemnastego września dwa tysiące dziewiątego roku, więc pół roku wcześniej, kasując mu całą politykę jagiellońską jednym pociągnięciem pióra. Więc Rosjanie właściwie już dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku prezydent Kaczyński dla Rosjan nie był już żadnym problemem. Natomiast był problemem dla tutaj RazwiedUpra w Polsce. To był. Więc jeżeli ktokolwiek miał interes w tym, żeby przeprowadzić zamach, to moim zdaniem RazwiedUpr tutejszy. Wyjaśniam, że RazwiedUpr to jest nic obelżywego, to jest taka modo sowietiko, taka zbitka dwóch rosyjskich słów, razwiedywatelne uprawienie. To po polsku zarząd wywiadu wojskowego oczywiście.